I to jest historia, która się zaczęła dawno, dawno temu w odległej galaktyce, e, kiedy miałem dziesięć lat. Dostałem, dostałem Księgę Rekordów Guinnessa. I słuchajcie, moi drodzy, oglądałem sobie te rekordy i taki byłem pod wrażeniem i tak sobie kiedyś pomyślałem, właśnie byłoby fajnie pobić rekord Guinnessa.
Cześć wszystkim, bardzo miło mi Was widzieć. Cieszę się, że tu jesteśmy. Wybiła jedenasta, to oznacza, że za godzinę zaczynamy. To jest ten wielki dzień, dwudzieste drugie urodziny polskojęzycznej Wikipedii. Sobie zaintonować dla nas, dla społeczności, dla Wikipedii, jej dwudzieste drugie urodziny. sto lat, sto lat!
To miejsce jest piękne, jest wyjątkowe, doskonale wpasowuje się w tytuł tego wydarzenia, czyli Dziedzictwo Polski.
Chciałam życzyć cierpliwości, wytrwałości, przede wszystkim dobrej zabawy i może zdobycia jakichś nowych doświadczeń i żeby Państwo dobrze w naszej bibliotece się czuli. I wszystkiego dobrego i trzymamy kciuki.
Od minuty już ponad bijemy ten rekord, także do dzieła!
Chciałabym ogromnie podziękować wolontariuszom, tym wolontariuszom, którzy nam pomagali organizacyjnie. Są...
Słuchajcie, zaczynamy odliczanie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
A nasze chwile są jak rok, nasze noce są jak dni. My jesteśmy armia, niewidzialna armia. I pomyślałam sobie, że wikipedyści to jest taka niewidzialna armia, tylko taka inna niż ta, która nam się zwykle kojarzy. Fajna, bardzo skuteczna, bardzo skoordynowana, mimo tego, że nie ma dowódcy, a, a podczas tego wydarzenia była trochę bardziej widoczna. I to mnie, to mnie ogromnie cieszy.
Zabraliśmy im czytelnię na kilka dni. Mam nadzieję, że oni też będą się cieszyć waszym sukcesem.
Stworzyliśmy w ogóle od początku hasło Jawniutka.
No i podziękowanie. Przede wszystkim dla biblioteki, dlatego że spotkaliśmy się tutaj z taką serdecznością i z taką pomocą i w ogóle skala zaangażowania, bo na początku myśleliśmy, że po prostu pozwolą nam tutaj wejść <laughs> i dadzą nam miejsce, a dostaliśmy wsparcie ludzi, zaangażowanie dwadzieścia cztery godziny na dobę w zasadzie. Bo nawet jak pracownicy biblioteki nie donosili książek, to widziałam, że Ela odpisywała na WhatsAppie na najbardziej pilne, pilne zapytania. Grzegorz też pomagał nieustannie i wielu innych pracowników, pracownic biblioteki. Ogromnie Wam dziękujemy. Wiele osób pytało mnie, a ile czasu Wam zabrało przygotowanie tego wydarzenia? Około pół roku. I pracował nad tym komitet organizacyjny razem z pracownikami Wikimedia Polska. Komitet złożony oczywiście z wikipedystów. Były to intensywne spotkania na początek co miesiąc, potem co dwa tygodnie, w końcu co tydzień. Na każdym takim spotkaniu omawialiśmy, wierzcie mi, wszelkie możliwe kwestie organizacyjne. I pozwolę sobie wyczytać tych wolontariuszy. Oczywiście Grzegorz Gogacz, Gdarin, M S Z, Powerek, Piastu, uwaga, werble, P M G i Wojtek Pędzik. Dziękujemy. I oczywiście zamierzam wykorzystać ten czas antenowy, żeby podziękować najbliższej mi drużynie, czyli pracownikom Wikimedia Polska.
Jeszcze podziękujmy jednej osobie z pracowników, która stoi tutaj. Natalii, dyrektor naszej kochanej.
To już naprawdę koniec. <laughs> Dzięki.
P M G, Piotrze, jako w ogóle inicjatorze tej, tej wspaniałego wydarzenia, Piotr edytował z nami przez pięćdziesiąt godzin i w tym czasie zrobił pięć tysięcy siedemset edycji, co daje dziewięćdziesiąt pięć edycji na godzinę. Brawa!
Brawo!
Jeszcze raz gratulujemy.
Dziękujemy.